Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co łączy legendarnych mistrzów sztuk walki, takich jak Bruce Lee i Bolo Yeung? Jak ich przyjaźń przetrwała nawet po tajemniczej śmierci Bruce'a? A może chcecie poznać historię Bolo, który z małego chłopca z biednej dzielnicy przemienił się w ikonicznego aktora filmów akcji? Przekonajcie się, jak determinacja i pasja potrafią zmienić życie. A tymczasem zapraszam do subskrypcji mojego kanału CELEBRIUMTV, polubienia i dodania komentarza zawierającego co najmniej 7 słów, a jeśli uznasz to za stosowne, podziel się tym filmem z innymi. To bardzo pomoże mojemu kanałowi. Dziękuję i kontynuujemy. Bruce Lee i Bolo Yeung to dwa nazwiska, które na zawsze pozostaną w historii sztuk walki. Bruce Lee, nazywany ojcem nowoczesnych sztuk walki, zrewolucjonizował podejście do treningu i filozofii w tej dziedzinie. Z kolei Bolo Yeung, znany z imponującej sylwetki i nieprzeciętnych umiejętności, stał się ulubieńcem widzów w wielu filmach akcji. Ich drogi skrzyżowały się na planie kultowego filmu Gra o wszystko, co zaowocowało przyjaźnią, która trwała aż do przedwczesnej śmierci Bruce'a. Ostatnio Bolo, z natury introwertyczny, postanowił podzielić się swoimi wspomnieniami o swoim przyjacielu, co daje nam wyjątkową okazję, by lepiej poznać tę wielką postać. Bolo Yeung, urodzony 3 lipca 1946 roku w Kantonie, w Chinach, miał za sobą skromne dzieciństwo. Wychowany w ubogiej dzielnicy, doświadczył wielu trudności, które ukształtowały jego charakter. W czasach, gdy Chiny wciąż poszukiwały swojej tożsamości, Bolo znalazł pocieszenie i cel w sztukach walki. W wieku 10 lat rozpoczął treningi pod okiem uznanych mistrzów kung fu, co nie tylko wpłynęło na jego sprawność fizyczną, ale także nauczyło go dyscypliny i skupienia. Sztuki walki były dla niego czymś więcej niż tylko metodą obrony, stały się stylem życia. Jednak życie w Chinach nie oferowało Bolo stabilności. W kraju panowały niepokoje polityczne i społeczne, a młody mężczyzna postanowił szukać lepszej przyszłości w Hongkongu. Przepłynął rzekę Shenzhen, aby dotrzeć do brytyjskiej kolonii, gdzie społeczeństwo było bardziej liberalne i otwarte. Hongkong, jako tętniący życiem tyglem kulturowym, był idealnym miejscem, w którym Bolo mógł rozwinąć swoje umiejętności. To właśnie tam zrodziła się jego pasja do fitnessu i kulturystyki, które uważał za doskonałe uzupełnienie swoich umiejętności sztuk walki. W 1969 roku zdobył tytuł mistrza Hongkongu w kulturystyce, co utorowało mu drogę do kariery w filmie. Pomimo swoich osiągnięć Bolo pozostawał skromny. Dla niego sztuki walki były nie tylko sposobem na fizyczne doskonalenie, ale także drogą do duchowej harmonii. Treningi tai chi pozwoliły mu na zharmonizowanie swojego ciała i umysłu, co miało ogromny wpływ na jego życie osobiste i zawodowe.
W miarę jak jego kariera nabierała tempa, Bolo zauważalnie zyskał popularność, co szybko otworzyło mu drzwi do świata filmu. Hongkong z rozwijającą się przemysłową branżą filmową stał się idealnym miejscem dla jego talentu. Wytwórnie takie jak Shaw Brothers i Golden Harvest poszukiwały nowych gwiazd, a Bolo z jego niesamowitą sylwetką i umiejętnościami szybko stał się jednym z najważniejszych aktorów swoich czasów. W końcu, pod koniec lat 60., Bolo zyskał uznanie w branży filmowej, a jego pierwsze role, choć skromne, były krokiem ku wielkiej karierze. Jego niezwykła postawa i tajemniczy urok czyniły go idealnym kandydatem do ról antagonisty, postaci, które nie potrzebowały zbyt wiele mówić, by przekazać swoją groźną aurę. Kiedy nadchodził czas akcji, wszyscy wiedzieli, że Bolo jest gotowy do walki. Jednak życie w branży filmowej nie było usłane różami. Bolo musiał zmierzyć się z ogromną konkurencją i językowymi barierami, które stawiały przed nim wiele wyzwań. Mimo to jego determinacja i ciężka praca przyniosły efekty. Przełom w jego karierze nastąpił, gdy zwrócił uwagę producentów z wytwórni Shaw Brothers, którzy dostrzegli w nim potencjał na wielką gwiazdę filmową. Bolo zagrał w wielu filmach, w tym w takich klasykach jak Siedem Królestw i Zemsta bez powodu. Jego wizerunek zyskał legendarny status, stał się symbolem siły i dyscypliny, a jednocześnie pokazał widzom, że złoczyńcy mogą być złożonymi postaciami, które budzą współczucie. Bolo potrafił nadać swoim rolom głębię, co czyniło je jeszcze bardziej interesującymi. Dzięki swojej fizycznej sprawności i umiejętności odzwierciedlania emocji, jego postacie przyciągały uwagę i skłaniały do refleksji. Bolo Yeung to nie tylko ikona filmów akcji, ale także żywy przykład tego, jak pasja i ciężka praca mogą odmienić życie. Jego historia, pełna wyzwań i sukcesów, inspiruje wielu, a jego przyjaźń z Bruce'em Lee na zawsze pozostanie w pamięci fanów sztuk walki i kina akcji. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak dwóch wielkich mistrzów sztuk walki, Bruce Lee i Bolo Yeung, wpłynęło na przemysł filmowy? Kto z nich był prawdziwym mistrzem w swoim fachu? Czy można porównać ich umiejętności i styl walki? A może ich drogi krzyżowały się w sposób, który zmienił oblicze kina akcji na zawsze? W przemyśle, który często zalewały stereotypowe postacie złoczyńców, Bolo Yeung zdołał wywalczyć sobie unikalną niszę. Jego bohaterowie nie byli jedynie przeszkodami do pokonania przez głównych bohaterów. Zamiast tego stanowią integralną część fabuły, często napędzając narrację i wprowadzając dodatkowe napięcie do filmów. To, co wyróżniało Bolo, to jego umiejętność nadawania swoim rolom niepowtarzalnej indywidualności i charyzmy, co sprawiało, że jego postacie były niezwykle fascynujące. Zamiast polegać na utartych schematach, Bolo wnosił do swoich występów głębie i niuanse, hipnotyzując widzów swoim obecnością na ekranie. Jego imponująca sylwetka dodatkowo wzmocniła jego reputację w przemyśle filmowym. Masywność Bolo nie tylko dodawała autentyczności jego scenom walki, ale również zwiększała jego ogólną atrakcyjność jako gwiazdy sztuk walki.
Praca z wytwórnią Shaw Brothers dała Bolo nieocenioną możliwość współpracy z niektórymi z najbardziej uznawanych talentów hongkońskiego kina, w tym reżyserami, choreografami i aktorami. Dzięki temu doskonalił swój warsztat i rozwijał swoje aktorskie umiejętności, nieustannie dążąc do osiągania coraz wyższych rezultatów. Przechodząc przez różne style reżyserii i dostosowując się do różnych metod kręcenia filmów, Bolo pracował w Shaw Brothers, co odegrało kluczową rolę w kształtowaniu jego dziedzictwa oraz wpływu na kinematografię sztuk walki. Został wzorem do naśladowania dla początkujących aktorów oraz wzorcem dla scenarzystów pragnących stworzyć przekonujących antagonistów. Wkład Bolo w gatunek filmów o sztukach walki był niepodważalny, a każdy kultowy bohater, którego zagrał, przyczynił się do ewolucji tego gatunku. Z pojawieniem się Hongkongu jako centrum sztuk walki i filmowych talentów, współpraca stała się nieunikniona. W miarę jak talenty w hongkońskim przemyśle filmowym rosły, rosła także potrzeba aktorów, którzy mogli wnieść świeże spojrzenie na różnorodne fabuły. Ten popyt zbiegł się z rosnącą popularnością Bolo w branży. W tym okresie na scenie pojawiła się także inna ikona, Bruce Lee. Podobnie jak Bolo, Bruce miał chińskie korzenie, lecz jego wychowanie było diametralnie różne. Urodził się w Stanach Zjednoczonych, co automatycznie zapewniło mu amerykańskie obywatelstwo. Jednak w wieku zaledwie 4 miesięcy wraz z rodzicami przeprowadził się do Hongkongu. To właśnie tam ojciec, będący operowym pieśniarzem, wprowadził Bruce'a w świat kina. Co ciekawe, jeszcze przed ukończeniem 10. roku życia Bruce rozpoczął swoją karierę aktorską. Mimo jego wczesnych sukcesów w Hongkongu, rodzina Lee postanowiła wysłać go z powrotem do USA w okresie dorastania. W kwietniu 1959 roku Bruce osiedlił się w Seattle, gdzie kontynuował naukę, jednocześnie pracując jako kelner w lokalnej restauracji. W tym czasie Bruce coraz głębiej zgłębiał sztuki walki, opracowując swój unikalny styl, który łączył elementy Wing Chun i Kung Fu. Bruce założył swoją pierwszą szkołę sztuk walki w Seattle, co oznaczało początek jego drogi do legendy sztuk walki. Do 1961 roku Bruce zarejestrował się na Uniwersytecie Waszyngtońskim, gdzie studiował różnorodne przedmioty, w tym sztuki, filozofię oraz psychologię. Wkrótce odniósł sukces także w aktorstwie, zdobywając role w znanych filmach, takich jak Zielony Szerszeń oraz Batman z Ironside. Z każdą rolą Bruce jeszcze bardziej umacniał swoją reputację jako utalentowany aktor. Jednak w miarę jak jego sława rosła, odczuł pragnienie powrotu do swoich korzeni i włożenia starań w rozwój kinematografii w swoim rodzinnym Hongkongu. W tej dynamicznej scenerii drogi Bruce'a Lee i Bolo Yeunga w końcu się przecięły. Ich pierwsze spotkanie miało miejsce podczas kręcenia lokalnej reklamy Winston Cigarettes. Od samego początku znajomości Bruce i Bolo zaprzyjaźnili się, tworząc więź, która z czasem tylko się umacniała.
Ostatecznie Bruce zaproponował Bolo dołączenie do niego w Operacji Smok, roli, która miała ogromny wpływ na kariery obu z nich. Aby zrealizować ten projekt, mistrz sztuk walki musiał udać się na odległą wyspę, gdzie wziął udział w wyczerpującym turnieju. Operacja Smok okazała się sukcesem na wielu płaszczyznach, nie tylko dzięki swojemu artyzmowi i choreografii, ale także dzięki wynikom finansowym. Do dziś film zarobił ponad 400 milionów dolarów, mimo że jego budżet wynosił około 850 tysięcy dolarów. To niezwykła rentowność. Co ciekawe, to właśnie podczas Operacji Smoka Bolo zyskał swoje przydomek. W filmie zagrał postać o imieniu Bolo, a od tego czasu to imię stało się jego znakiem rozpoznawczym. Yang Ji stał się oficjalnie znany jako Bolo Yeung. Podczas współpracy nad Operacją Smok Bolo i Bruce zbudowali silną więź. Razem doskonalili techniki walki, wymieniali się wiedzą oraz uczyli efektywnych podejść do choreografii i innych aspektów kinematografii. W Operacji Smok Jung zagrał rolę pomocnika złoczyńcy, podczas gdy Lee wcielił się w głównego bohatera. Pomimo tego, że zwykle unikał mediów, Bolo niedawno przełamał milczenie w wywiadzie, w którym wyraził swoje przemyślenia o przyjaźni z Bruce'em Lee. W listopadzie 1022 roku chiński kulturysta w końcu podzielił się swoimi wspomnieniami o Bruce Lee w wywiadzie po mandaryńsku, który później został przetłumaczony na angielski przez CELEBRIUMTV. W trakcie rozmowy Yang ujawnił ciekawe szczegóły o osobowości Lee oraz podzielił się intrygującymi anegdotami z planu filmowego Operacji Smoka. Opowiedział, jak Bruce często był wyzwany na pojedynek na planie, stwierdzając: Bruce nie chciał walczyć, ale czuł, że jest do tego zmuszany. Następnie Yang opisał sytuację, w której jeden z statystów chciał sprawdzić umiejętności Bruce'a w Jeet Kune Do, co doprowadziło do krótkiej wymiany ciosów. Uznając błyskawiczne refleksy Lee, Yang powiedział: on uderzył statystę nogą w głowę i walka się skończyła. Bruce był po prostu zbyt szybki. Zachwycony umiejętnościami walki Lee, Yang wyraził podziw dla jego. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak przebiegałby hipotetyczny pojedynek pomiędzy Bruce'em Lee a Bolo Yangiem? Kto z nich miałby przewagę? Nieuchwytny mistrz sztuk walki, znany z niesamowitej szybkości? Czy może potężny i wytrzymały przeciwnik, któremu niestraszne były ciosy? A co z ich wpływem na kino i kulturę sztuk walki? Czy można jednoznacznie określić, kto byłby lepszym wojownikiem? Tego rodzaju pytania zaintrygują każdego fana sztuk walki. Techniki walki powinny być dostosowywane do indywidualnych mocnych i słabych stron zawodnika, odrzucając uniwersalne podejście do walki. W treningach Bolo Yenga kładł się duży nacisk na siłę i wytrzymałość, a także na zadawanie potężnych ciosów, które mogłyby szybko zneutralizować przeciwnika. W przypadku starcia pomiędzy Bruce'em Lee a Bolo Yangiem, Lee prawdopodobnie polegałby na swojej zwinności oraz szybkich refleksach, by unikać groźnych ciosów Yanga. Wykorzystując swoje doświadczenie w Wing Chun, Lee starałby się wykorzystać słabości w obronie Yanga, zadając szybkie i precyzyjne uderzenia w wrażliwe miejsca, takie jak oczy, nos czy gardło.
Legendarny jeden-calowy cios Lee byłby zabójczym narzędziem charakteryzującym się ogromną siłą na bliską odległość. Jednak potężna siła i wytrzymałość Bolo Yeunga stwarzałyby poważne problemy dla Bruce'a Lee. Silny cios Younga mógłby oszołomić lub powalić Lee, biorąc pod uwagę jego przerażającą moc. Dodatkowo wyspecjalizowane sztuki walki oraz rygorystyczne treningi siłowe uczyniły Younga niezwykle wytrzymałym, zdolnym do znoszenia znacznych obrażeń i kontynuowania walki mimo ran. W kinie Bruce Lee otworzył drzwi do gatunku sztuk walki, występując w kultowych filmach, takich jak Powrót Smoka czy Pięść Gniewu. Znany ze swojego charyzmatycznego obecności na ekranie oraz umiejętności wykonywania kaskaderskich sztuczek, Lee przeszedł poza zwykłe aktorstwo, stając się filozoficznym głosem w społeczności sztuk walki. Z drugiej strony Bolo Yeung zyskał swoją renomę jako znany antagonista w filmach. Jego współpraca z Lee obejmowała takie produkcje jak Operacja Smok czy Gra ze śmiercią, w których jego złowroga siła fizyczna i ekranowa charyzma zapewniły mu status ulubionych ról złoczyńców. Swoim niesamowitym talentem do łamania cegieł i wyginania stalowych prętów, Yang odcisnął niezatarte piętno na krajobrazie kina sztuk walki. W hipotezie pojedynku między Bruce'em Lee a Bolo Yeungiem przewidywanie wyniku bywa skomplikowane. Szybkość i zwinność Lee byłyby poważnym wyzwaniem dla Younga, biorąc pod uwagę, że w stylu Jeet Kune Do kładzie się duży nacisk na adaptację i kontrataki. Niemniej jednak siła i precyzyjna technika Younga czyniłyby go groźnym przeciwnikiem. Jego zdolność do zadawania potężnych ciosów z dokładnością mogłaby dać mu przewagę nad błyskawicznymi ruchami Lee. Fizycznie Bolo Yeung prezentuje się jako bardziej imponująca figura. Mierząc 170 cm i ważąc około 100 kg, jego muskularna sylwetka wzbudzała zazdrość kulturystów. Z kolei Bruce Lee, mając 5 stóp 10 cali wzrostu i wagę około 61 kg, charakteryzował się smukłą i zwinną sylwetką, co sprzyjało jego szybkim i skutecznym ruchom. Ostatecznie przewidzenie wyniku pojedynku między Bruce'em Lee a Bolo Yeungiem jest zadaniem niemal niemożliwym. Obaj mistrzowie sztuk walki posiadali niezwykłe talenty i umiejętności, z których każdy miał swoje unikalne, mocne i słabe strony. Szybkość i precyzja Lee czyniły go groźnym rywalem, podczas gdy siła i wytrzymałość Younga nie były niczym mniej przerażającym. Zwycięzca najprawdopodobniej zostałby wyłoniony w zależności od umiejętności wykorzystania swoich atutów oraz słabości przeciwnika. Po tragicznej śmierci Bruce'a w 1973 roku Bolo z sentymentem zauważył: drugiego Bruce'a Lee nigdy nie będzie, mam zaszczyt nazywać go swoim przyjacielem. Jego słowa okazały się prawdziwe, ponieważ wielu próbowało naśladować legendarny jeden-calowy cios Bruce'a, ale nikt nie mógł dorównać oryginałowi. Wydaje się, że nikt nie zdoła powtórzyć tego unikalnego talentu Bruce'a Lee.
Przyjaźń między tymi dwoma legendami zaczęła się w 1971 roku podczas kręcenia reklamy Papierosy. Rok po ich spontanicznym spotkaniu Lee zaproponował Youngowi współpracę przy swoim następnym filmie. Co ciekawe, Young z entuzjazmem przyjął propozycję Lee i zgodził się na wspólną pracę. Tak oto obaj panowie stali się głównymi bohaterami filmu Operacja Smok. Ich relacja opierała się na wzajemnym podziwie i szacunku, co prowadziło do promocji sztuk walki. Razem stworzyli jeden z najbardziej kultowych filmów o sztukach walki w historii. Droga Bolo do sławy przybrała niezwykły obrót po przedwczesnej śmierci Bruce'a Lee. Strata głęboko dotknęła Younga, bowiem Bruce był dla niego nie tylko przyjacielem, ale także źródłem inspiracji, które pomogło mu osiągnąć większe szczyty w świecie sztuk walki. W trudnym okresie żalu dla Bolo otworzyła się nowa droga. Sukces filmu Operacja Smok doprowadził do uznania Younga w Hollywood, spełniając tym samym marzenia wielu aktorów. Współpraca z Bruce'em Lee oraz jego niezwykłe talenty zarówno w aktorstwie, jak i sztukach walki otworzyły przed Youngiem nowe możliwości w karierze filmowej. Jego praca w Hollywood zademonstrowała wszechstronność Younga jako aktora, łącząc w sobie elementy wschodnich i zachodnich sztuk walki. Jednym z szczytów jego kariery był film Krwawy Sport, kultowa klasyka gatunku. Przy skromnym budżecie 1,5 miliona dolarów w filmie zagrał charyzmatyczny Jean-Claude Van Damme w roli Franka Dukesa, a także Bolo w roli Chong Li, groźnego i nieokiełznanego mistrza nielegalnych sztuk walki. Bolo znowu był w swoim żywiole, z charyzmą odgrywając złoczyńcę i jednocześnie demonstrując swoje znakomite umiejętności bojowe, rzeźbioną sylwetkę i talent aktorski. W roli Chong Li emanował zarówno urodą, jak i groźbą, stwarzając postać, która stanowiła poważny problem dla głównego bohatera filmu, co przyniosło mu uznanie i podziw widzów. Podczas kręcenia Krwawego Sportu, podobnie jak w Operacji Smok, Bolo nawiązał przyjacielskie relacje z Van Dammem. Ich wzajemny szacunek dla kunsztu drugiego przerodził się w głęboką przyjaźń.